Dalej. No, tak lekko było, dalej. Okej, następny. Ale ładna wymiana. Tu była dobra praca. Dominik był pierwszy. Pół ruchy, bo zamachowe zrobiłeś. Okej, Dominika. No, Wojtek, twoje, tylko wcześniej było to zrobić. No, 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 no. Dalej, dalej. Pół ruchy, pół ruchy, pół ruchy, pół ruchy. O, brawo. Widzisz, tym razem on przestrzelił, bo nie złapał kąta ataku. Dobrze. Dobrze, Dominik, skracaj, bo tu też. Dalej. Trudno powiedzieć, chyba pchnięcie jednak, nie? Następny. <laughs> Tak. Za wolno kontra, Klara, tam wiesz. Dobrze. Dalej, dalej. No. No tym razem Dominika, tu trochę za krótko. Opa! Ciekawe. To... Okej. Mniej na zderzenie, Wojtek. Dalej. Raczej Dominika teraz, bo trochę, nie, trochę później był, wiesz. Okej, no. Następny. 2 minuty za nami, a już. Nie, w porządku, no, bywa. Dalej, panowie, bo nie, jeszcze raz, to super brzydko było, jedziemy. Nie do góry, tylko do przodu się trzeba ten. O, tak? Okej, następny. Nie? Okej, tak. Połowa czasu za nami. Dobrze, Dominik, pierwszy byłeś, potem on. Mniej zamachowych cięć. Zmyłka, kombinacje, zmuś się do tego, Michał. Okej, Wojtek na pałę. Nie wbiegaj w niego. Kontroluj to, co się dzieje. Okej, ładnie, ładnie. Unik. Bardzo ładnie.
No, trochę nieumiejętność. Wcześniej było przejąć inicjatywę. No dobra, coś było. Następny. O, dobrze. Schowałeś się. Tak, raczej noga. Głowa. Też mogłeś to skończyć, tylko nie trafiłeś. O, trudno powiedzieć. Dalej. No dobra, następny. I